Siema, z tej strony ZBumo, a dzisiaj pokażę wam, jak z aplikacji pobranej ze sklepu Play zrobić instalkę, którą będziecie mogli sobie wysłać, nie wiem, do kolegi albo przechować gdzieś, żeby później zainstalować. Więc tak, do tego będzie nam potrzebny program E S File Explorer pobrany ze sklepu Play. Czyli w sklepie Play piszecie E S File Explorer i pobieracie ten. Nie ten, tylko, tylko te, ten, ten starszy. No, więc po pobraniu, nie wiem, instalujecie sobie jakąś grę ze sklepu Play. Chcecie sobie zrobić y, instalkę z niej, żeby później na przykład bez internetu ją zainstalować albo coś. Na przykład, nie wiem, ja zainstalowałem sobie O L X-a. Tak, wchodzę w to E S File Explorer, opcje, menadżer, menadżer aplikacji. I wy-, wyświetla nam się lista wszystkich aplikacji zainstalowanych na moim telefonie. Więc tak, wybieram sobie na przykład, nie wiem, My Boy Free i kopia zapasowa. O, już, zrobiona instalka. Jeśli jest na zielono się świeci, to znaczy, że jest, że zrobione. Więc tak, potem cofacie i na karcie S D w folderze Backups, Apps macie wszystkie, y, zrobione backupy, no instalki macie. Możecie, nie wiem, zainstalować bądź wysłać komuś ją. No i nie musicie mieć internetu, żeby zainstalować. To tyle. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Nara.